Witajcie, z tej strony Ernest Agdo Team. Nie pytam, co tu się, nie pytajcie, co tu się stało. Która jest godzina siedemnasta. A to jeszcze wino jest. A to pewnie wszystko. Proszę, żeby tylko było otwarte te. Jest to otwarte, jest to otwarte. Szybko, szybko, jak będzie. Dobra, jest okazja, jest okazja. Czemu ona mi się sama, sama odpala? Dobra, nie wiem. Zakupy. O, nice, nice! E, papierosy, torba na zakupy, spo, e, za, zapałki, kup i wymień baterię w, ra, w latarce. Chyba to nie teraz, dobra, to nie chcę jednak nic. No to co, już nic nie jest otwarte. A żadnego, już jest wszystko zamknięte. No to co, wracamy. A i tak w ogóle nagrywam z gry O H V. Teraz. To będzie taka malutka seria z O H V. Będzie się nazywała... E, e, czekajcie, wymyślmy teraz nazwę dla serii. Teraz, bo ja wcześniej nie wymyśliłem. Niech to będzie... Niech to będzie, niech ta seria będzie się nazywała e, Polski Sąsiad. Polski Sąsiad, tak. Super nazwa dla serii. Ło kurna, ale tu bokiem wi-, ło panie. Na rek-, rekord video normalnie. Ty czaisz to? Ui. Ale jestem kierowcą. Z skrótami jadę, ale co?
A i posłuchajcie mnie, bo... E, bo ten... Bo e, robiłem już odcinek teraz. Z O H V. No tylko, że po prostu kliknąłem zatrzy-, zatrzymaj. No i zatrzymałem odcinek. Zastopowałem. Znaczy nie zastopowałem, czyli że zatrzymałem i po niemu, tylko tak na zawsze już zatrzymałem ten odcinek. No i jest lipa. Ale ja, ale sąsiad Ernest da sobie radę z tym. No. Jesteśmy już w domu. E, no, tutaj już jest mój polonez. Trochę, e, trochę klekocze. Znaczy, nie żebym obrażał poloneza, ale... E, o to właśnie mówię. E, no. Właśnie. Dobra, idę do domu. A i w ogóle, jak zacząłem nagrywać tamten odcinek, to była jedenasta. Była jedenasta trzydzieści. A zobaczcie, która teraz jest. osiemnasta. No więc... No... Tamten odcinek dwadzieścia minut nagrywałem, później kliknąłem, że pauza, no i... No i teraz muszę kolejny. A dzisiaj się zabawimy. Witajcie w moim pokoju! E, no jest dwudziesta pierwsza czterdzieści. I uwaga. Tylko nie wiem, czy będą prawa autorskie. Chyba nie będą. Juhu! A jeszcze to zgaszę. Czekajcie. Bawimy się! Nice! Uuu, nice, good, good. Uuu. Uuu.
Mm. Ech. To już ranek. Jeszcze trochę sobie pośpię. Ech. Dobra, to już serio poranek. Która jest godzina? Dziesiąta? O nie! Ej, dobra, to lecę szybko robić poloneza. Dobra. Nie ciśniemy. Ty, ej, ej, posłuchajcie widzowie, coś mi się zbugowało. Zobaczcie. Odpalam Boscha. I zobaczcie, w ogóle nie mogę tego robić. Widzicie, zbugowało mi się. Czekajcie, może, może muszę em, zapisać jeszcze raz grę. Albo wyjść z gry i wejść. Bo coś mi się serio zbugowało. Poczekajcie. Bęk. Dobra. O. I zobaczmy teraz. Czy się mi zapisało. A czy zapisało. Czy mi się odbugowało to? No bo... No bo jak mi się nie odbuguje, to muszę wyjść z gry. No tuś nie, co mi się zbugowało? O Jezu, jak ja głupi jestem! Jak ja głupi, nie no. Nie no, ale głupek ze mnie. No, mózg. Gdzie ty masz mózg, Ernest? Gdzie? No. I o to mi chodzi. No w końcu. Ale ja nie, ale nie no, ale jestem głupi.
Ale w sumie każdemu może się zdarzyć zapomnieć. Oki. Oki, dobra. Mm, Bęk. I zaraz będzie, będę kończył. Bo dopiero śniadanie będę jadł, serio. Więc zaraz będę kończył. A w sumie to teraz będę... Za, o, albo teraz skończę. Posłuchajcie, be, to, to będzie taka ala seria. E, no i tak. A, e, e, dajcie subika i lajka. E, no i ja tylko wam tak zdradzę. Ci to, ci to nie chcą, no to niech już pomijają, ale e, ten odcinek, ale ja wam tak zdradzę, tak po cichu. Kolejny odcinek właśnie będzie z... No kolejny to też z O H V. Albo z farminga. No, dwudziestki dwójki, więc... No albo z tego, albo z tego, nie wiem, nie wiem jak ta seria będzie fajna. Nie wiem jak wy będziecie oceniali tą serię, bo no farming dużo wyświetleń nie robi, a O H V zobaczymy. No więc co, trzymajcie się, do zobaczenia, po, pozdro.